Cześć, jestem ja i Agamem.
Co nagrywasz?
Nagrywam sobie, bo nowa mapa akurat się... Znaczy no, Jaka? Zreworkowana. Czerwony las. Jak tu jest gęsto w tej roślinności.
Kończcie za mną biegać.
Podoba mi się to.
A ten podejdź do płota i posłuchaj. Słyszysz zwierzęta za płotem? Tak.
No to nie są zwierzęta.
Nie, no to widzę, że to już fajnie.
Aha, i nowe krzyki są jeszcze dodane. Długie wszystkie, nie są ucięte, więc idź na haki się wydrzyj, chcę sobie usłyszeć.
Teraz nic już właśnie, te krzyki są jakby były, ale już ich nie ma moim zdaniem.
To znaczy... Aha, Władca Strachu oczywiście.
Mhm.
Aha, no i nowy killer, tak?
Kanatka.
Nowe surwy. <clears throat>
Ale bieda perki mają, nic przydatnego.
Czy jeszcze się coś zmieniło? Nie wiem. Jakieś kosmetyczne zmiany, takie jak na przykład Legion z Residenta ma animację biegu w końcu.
No szkoda, bo fajny tamten był.
Z komentarza w ogóle. El Manco w ogóle ma El Monaco, jak? El Monaco, El Monaco.
Co?
No, lagi ma jakieś, bo ma czerwone przy sobie.
Nie ma już.
Nie słyszałem tego krzyku.
Normalny tak jak był.
Coś jest źle.
Uważaj na to wyczerpanie.
Ale idę zwiedzać mapę teraz.
Ciągnij. Te głowy tych lalek.
Ale te kamienie widzę zostały, tak bez zmian.
Ale te głowy tych lalek poprzyczepiane do tego płota. Jej dom jest fajny i co tam zobacz.
Ale teraz robię gena w tych skałach wszystkich.
Umarł ktoś zaś.
No ładnie to wygląda. Jakby każdą mapę tak podciągnęli pod ten wystrój, to by było spoko. Czyli muszą zmienić co jeszcze? Na przykład według mnie <clears throat> zakład mięsny powinien przerobiony być. Bo jest stary już.
Ładnie, podoba mi się też.
Macmillany. Nie wiem, czy tam jest coś nowego. Raczej nie. Tekstury inne są na tej skale. W końcu nie jakaś ta paint.
Minecrafty. Gdzie on jest ten, co wisi tam?
A ja mam sam robić wszystko, tak?
No ja idę ściągać, bo widzę, że tutaj też nikt nie zainteresowany.
No, z tanatką kręcić to hit.
Mnie goni.
Aha. Boże, żenada. Muszę to skończyć już. Trudno.
Ściągać go tutaj. No, przeskakuj przez tą paletę, Boże.
Kisnę. Umieracie już, tak?
Nie jeszcze.
A ja mam to zadanie, że muszę ściągnąć z haka i wyleczyć, czy coś takiego? Tym perkiem.
Będziemy wszyscy leżeć zaraz, wiesz?
Widzę właśnie. Super robicie. Jesteście beznadziejni. O, jak ładnie w tej świątyni.
Kurde, ale mi zadupi zaraz. Jezus, no.
Oni są podniesieni wszyscy, mam nadzieję.
Tak. Aha, no oczywiście. Fajne już ma jakąś.
Okej. Bo ten się nie podnosił w ogóle, kisnę. Dobra, sytuacja opanowana jakoś.
Dzięki.
Tak poszło się ratować, że się wpierdoliłaś i się wyjebałaś tylko. Aha.
Teraz?
Super Dead Hard zrobiłem. <laughs> O! Takie zabawy. Uważaj.
No Boże, zamiast się otrząsnąć, to weszła do szafki.
Kisnę w to. On wali w hak, że jest od tego śnięty. Masakra. Mhm. Wow! No co mam zrobić? Jeszcze mam chwilę wyczerpania. Mam leczenie szybkie. Kurwa, on tu idzie. Nie, nie idzie.
Gdzie?
Nie wierzę w to.
Boże, ja mam dość!
Nara. Nie wiem, na ile ci to przedłużyło żywot, ale zawsze coś.
No zrzuć tą!
Czyli nie na długo.
Nie da się oczywiście zrzucić palety, bo porobiona jest.
No tak. Dobra, się leczę w moim totemie, bo przy was to się nie da inaczej.
Krzyki są normalne.
To jest już normalne, nie? To o co to chodzi? Przecież wszędzie na TikToku, na YouTubie.
To było przez chwilę rano, potem jak włączyłam jeszcze raz, to już były normalne. Widocznie się to nie... Boże, co za ciul z niego.
Kurwa, prawie było.
<clears throat>
Nie ściągnę już.
Ale ci jego ciul jebany.
Ładnie mu okręta zrobił, nie powiem. Dobra, to jest czas, żeby go podnieść. Uciekaj. Tu, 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 tu. Dziadka goni.
Już mam dosyć.
Ale nie ma domku, jest ta mapa z świątynią.
Jakie nie ma domku?
Porobię go latarką zaś. Będę mieć wpierdol za to wszystko. No nie ma domku, jest świątynia oczyszczenia, więc jest świątynia na środku mapy.
Pokaż, idę zobaczyć.
Jak się wchodzi fajnie i to takie lochy jakby były teraz. To mi się bardziej podoba. Mhm. Jakieś zamumifikowane mumie tu są. Czy ciała? No Boże! Nie na mi wydupczył.
Wow, ja piebę.
Mamy już dość, ich ciągle giną.
Ja nie lepsza.
Jebnie, zaraz to się osramy. Nara.
Zrobił najmocniejsze.
Nic nie było słychać.
A tu?
Goni tego zaś. Prosto na... Aha, na dół spadli.
Nie umiem stąd wyjść.
Nice.
Latareczka, sreczka.
Mhm.
Dziadek uratowany?
Mhm. Dziadek jest narażony. Aha, narażony w sensie robił.
I wiecie, co będzie?
Dobra.
Będę oddawać pada na reklamację.
Która to już jest rzecz oddana na reklamację w tym roku?
Aha, ja mam otrząśnięcie. Dobra, muszę spieprzać.
Muszę wyleczyć tego. No dobra.
Ja już umieram.
Nie! A nie wiem, gdzie ty jesteś. Na dole zaś?
On cały czas mi robi. Nie, nie wiem gdzie. Jezu, jak ty biegniesz, szmato.
Dobra, widzę was.
Mam dosyć.
Aha.
Aha. Czemu?
<laughs> Nie wiem. Pewnie mu wyjebało neta czy coś.
Ja na pewno.
No tak, bo jest bez krwi niby. Okej.
Jest zablokowany.
No i dobrze. Nikt nie tęskni.
Hejka.
Nara. Jakieś haki są inne.
Pokaż.
Jakiś zębatek z części porobione.
Takie zawsze tu były na tej mapie.
Ale powinien być spalony chyba, tak?
Co się dzieje?
Dzwonek.
Leci help.
No, już go oślepiłem, paletą dostał. A dlaczego go nie spaliło? Przecież halo.
A. Dzisiaj też świeci.
Tylko on jest szybki w ogóle, dajcie spokój.
No.
Spalony.
Słyszę go.
Ale już umrę.
Ja już będę lecieć za wami, szukać was.
Ja już nawet nie mam tutaj jak uciec właściwie.
Tylko gdzie wy jesteście? Nie wiem. Nie słyszę nawet. Pasnę się. Gdzieś w okolicach domu?
Mhm.
Widzę paletę z przewróconą. Wydaje mi się, że dźwięki są bardziej takie soczyste, takie...
Co, czyste dźwięki czego?
No na przykład teraz zrobienie gena było takie czyste i takie głośne.
No to nie było. Zostawił mnie, tu jestem, na werandzie.
Totem masz robiony, leczony?
Mam.
No to tu jest do zrobienia.
Boże. Cover me.
Boże. Przecież ten strój i ta spódniczka, ja nie wiem w ogóle, co to ma być.
<laughs>
Ja nie chcę, żebyś mi robiła nic. Długo jeszcze.
To nie są jęki bólu, tyle powiem.
Ale...
<clears throat>
A te drzewo jakieś, co to jest? Nie rozumiem tego.
To.
No drzewo jest załamane na pół i jest w powietrzu, to jak? O co chodzi?
Jak w powietrzu.
O. Drzewo jest złamane na pół i ono wisi, tak?
Ładne, no chodź.
No ale nie ma sensu. Należy już, spoko, no po prostu hit. Pogoniła się 5 sekund. Wymarzyłam coś na moich <clears throat> piątych urodzinach. Jak podpałka. Coś tam, coś.
Mamy jeszcze chwilę czasu.
Ty masz zawsze czas na wszystko. Masz takie ruchy, że nawet random szybciej reaguje.
Bardziej się interesuje, no, a to byłam ja, to ja nie wiem, że random.
Oś. Ale ja z Luizem gadałem wtedy. Więc to było do niego pewnie.
Chodź, bo ja muszę leczyć z kimś zadanie.
Ja muszę leczyć po haku ściągnięcia. Ja mam perka, to leczenie szybkie. Trzeba ją wymacać szybko.
Dobrze, dobrze. Żeby stała, a nie wiesz.
O, trzyma to.
No musi dziczeć.
Ciszeć. No i o. Aha, bo to w jednym meczu musi być. 3. Dobra, nara.
Aha.
Ja mówię, o, nie zalicza mi, coś się popsuło. Co się popsuło?
Teraz mi też nie zaliczyło tego leczenia, no to nie wiem.
Na. Na, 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 na. Gdzie tam ta czułość?
A ty niszcz ten totem, a nie błogosławisz.
A ty mi nie będziesz mówić. Wiem, gdzie jest tamten mój, tak? Muszę mi mówić hit. Żenua.
Boże.
<clears throat> Czego ryczysz?
Goni tą Claudetę? Chyba nie.
Ale nie widać, żeby goniło chyba o teraz. XD5B29EC03. Nice. A ten nabny jakieś? Achren. Spoko. Biegnie. Jane Romero, kurwa.
Mi się wydaje, że stópki bardziej są klapane teraz.
No to mi się wszystko wydaje nagle. Boże, w końcu wolno mamy, to już nie mogę się doczekać.
Mhm.
A Zudis? Nie wiem, jak pracują. <clears throat> Nocka jakaś? Hiwi? Dobra, uleczyłem Claudette. Teraz trzeba znaleźć... Ona skończyła ten gen swój? Ta Meg, ona robiła jakiś, miała dużo. Czemu go słyszę? Aha. On nie wie, gdzie ty jesteś nagle, hit. Aha. Ua! Proszę, te dźwięki twoje to jest hit.
No, czemu przerwała?
Tak się odwrócił.
Boże.
O, dobra.
Nie robi.
No wiem, widzę.
Boże, do wszystkiego dobijam.
Jeszcze wjebałaś kogoś, widzę. Teraz za Meg. Mhm. Ona tutaj biegnie, gdzie ja gena robię. No i dobra, super. Jeszcze mi gena wybuchła.
Aż mi się kiecka zbagowała.
Boże, ja nie lubię takich ludzi, którzy widzą, że robisz gena i specjalnie ci przybiegnie, bo widzi, że robisz i ma nadzieję, że coś. To ja jej nie ściągam już.
O kurwa.
Sorry. Dobra, ten gen to sobie mogę darować już. Dzięki wam wszystkim.
<clears throat> Nie mam czasu na jakieś właśnie przedłużone mecze. Ja muszę kończyć.
Mhm.
Przyszła. Pierdalaj, nie dam ci leczenia. Patrz, kolejna przybiegła teraz do mnie, do drugiego gena. Claudette mądra. Już mam dość. Mam nadzieję, że będzie nawet.
No na pewno będzie.
Oby.
Idę sprawdzić twój ten totem.
No, ty otwieraj tą bramę, gdzie ty tam... Ja pierdolę. Te storby są jakieś naprawdę czaśnięte. Czarudziuś.
Lody z szafki wyskoczyło.
Okej.
Specjalnie pizda.
Ja uciekam. Nie będę ich czekać. Nie ma Noeda, okej. Jak coś takiego małego otworzyłem bramę.
Mhm.
<laughs>
To.
O Boże. Wiedziała, że nie podejdę do niej, więc sama podeszła, żeby ją uleczyć. Kisnę. <gasps> Umarła. Bardzo mi przykro. Nara.
No, festyn krzyk. I koniec.
Może ją cisnął.
<clears throat>
A tamta? Aha.
Nieważne jest.
Kotłuje się tu z nią. Z nim. Co? Czy włazą uciekła?
To.
Bo jej się zrespił w środku małego, kisnę.
No to dobrze.